Pokój niech będzie z tobą. Ja, Jahwe, jestem przy tobie. Jestem zawsze blisko ciebie. Patrzę i jęczę nad jałowością człowieka. W tym momencie zadawałam sobie pytanie, kiedy Bóg da poznać swoje orędzie? Przyjdź wesprzeć się na mnie. Czas jeszcze nie nadszedł. Na razie bądź czujna i pozostań przebudzona. Jak to się stało, że ten dar został mi udzielony? Mój Panie, czy niespodziewanie podjąłeś taką decyzję? Pozwól mi odpowiedzieć Ci na pytanie. Udzieliłem Ci daru przychodzenia do mnie w ten sposób w każdym czasie i na każdym miejscu. To ja Cię wezwałem. Ja, Bóg, znałem Cię na długo przed Twoim narodzeniem, zanim zostałaś uformowana w łonie matki. Znałem Cię i jesteś moja umiłowana. Wybrałem Cię, abyś była moją posłanniczką. Księga Izajasza, rozdział czterdzieści dziewięć, wers jeden i tak dalej. Księga Jeremiasza, rozdział jeden, wers pięć. Musisz zanieść moje orędzia. Wybrałem cię, bo tak chciałem. Czuwałem nad tobą, gdy wzrastałaś, lecz wydawała się być nieświadoma mojej obecności. Zdawało się, że o mnie zapomniałaś. Gdy więc zobaczyłem, jak błąkasz się w oddali, zawołałem cię, bo nadszedł czas. Byłem szczęśliwy, bo choć wydawało się, że o mnie zapomniałaś, usłyszałaś mój głos. Chciałem, abyś mnie kochała. Chciałem, abyś zrozumiała, jak bardzo cię kocham. Wiedz, że ja, Bóg, zawsze osiągam swoje cele. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział jeden, trzydzieści siedem. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego.